Cześć, witam wszystkie strzelcy na czytaniu na miesiąc maj 2020. Na wstępie chciałabym podziękować, bo nie zawsze to robię, z tego względu, że raz zapominam, a dwa, staram się, żeby te filmiki nie wyglądały zbyt długo, ale w każdym razie bardzo serdecznie chciałam podziękować za wszystkie lajki, za subskrypcje, za pozytywne komentarze, za maile. Pamiętajcie, że ja wszystkie maile czytam, no nie zawsze odpowiadam, tak? Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym, to również zapraszam na maila. Ja zawsze bardzo szczegółowo wyjaśniam, jak to wygląda, co ja potrzebuję do pytań, jak zadawać pytania, żeby ta odpowiedź była dla Was jak najbardziej pełna i jak najbardziej satysfakcjonująca dla Was i dla mnie. W każdym razie tak. Pragnę przypomnieć, i to jest rzecz też bardzo ważna, że oglądając to czytanie, pamiętajcie, że to jest przesłanie energii ogólnych, które Wy musicie, jeżeli chcecie, to dopasujecie, tak? Starajcie się dopasować do swojej historii, tak? Karty pokazują oczywiście, jeżeli to jest ogólne czytanie, to nie jest możliwością dotrzeć do każdej osoby, tak? I powiedzenia bardzo dokładnie, co się wydarzy. W takich czytaniach ogólnych pokazujemy energie ogólne panujące w tym miesiącu dla danego znaku zodiaku. Także, jeżeli z Wami rezonuje, zabierajcie, jeżeli nie, powierzcie żywiołom. Proponuję sprawdzić swój ascendent, swój znak lunarny, no słoneczny, tak, swoje planety osobiste. I wtedy, jeżeli chcecie bazować na tych czytaniach ogólnych, na energiach ogólnych, to wtedy jak najbardziej to bardziej zbliży się do Waszej historii życia. Jeżeli chcecie pod siebie, tak, rozkład tarota z informacją taką bardziej szczegółową już dla mnie, żebym wiedziała, jak karty dosłownie interpretować, to zapraszam do kontaktu indywidualnego. I chyba dla strzelców rozgadałam się najdłużej. Dobrze, do czytania używam Tarota snów i Tarota nocy. Z Tarota nocy bardzo polubiłam wyciągać takie karty rady, bo tutaj no, jakoś tak mi się to spodobało. I co? I najpierw wyciągniemy radę. Jeszcze nie wiemy, jakie wyzwanie w tym miesiącu dla Was, ale rada już będzie. Będzie to rada na może wszelkie sprawy, które zaraz ujawni nam Tarot snów. Rada dla strzelców. Oczywiście karty ja wcześniej tasuję.
Nie robię tego też na filmie, bo film musiałby trwać godzinę. Dobrze, jaka jest rada? As mieczy. Słuchajcie, radą dla Was. Położymy go tu. <clears throat> As dla Was na ten miesiąc. As miecz. Już zobaczymy i zaraz zobaczymy, jak on się odniesie do dalszej naszej historii. <clears throat> Jest. Jak naostrzony miecz. Potrzebna jest moc. Wytęż swój rozum i jak ostrzy się broń. Posłuż się swoją inteligencją, logiką i swoją siłą mentalną. Słuchajcie, jaka jest rada na wszystko, co tutaj będzie zaraz, to, że potrzebna jest dla Was w tym miesiącu moc. Moc rozumu, moc inteligencji, moc logiki i moc mentalna. Ok, zobaczymy dalej. Drogie strzelce, pierwsza karta będzie głównym tematem tego miesiąca. Główny temat. Głównym tematem dla Was jest co? Dwójka mieczy. Dwójka monet. Dwójka monet mówi nam o dwutorowości. Dwójka monet mówi nam o takim działaniu na dwa fronty. O utrzymywaniu równowagi finansowej, bo tutaj oczywiście są monety, ale niekoniecznie, może też chodzi o równowagę emocjonalną. W warunkach bardzo takich trudnych, ekstremalnych wręcz, bo jak widzimy, ten mężczyzna idzie po wodzie w kierunku tej kuli świetlistej i próbuje lawirować dwoma monetami. I on ma do wyboru prawdopodobnie jedną z nich, ale może też tak być, że chciałby on utrzymać te dwie monety jednocześnie. No i jak ta rada tutaj oczywiście. Trzeba by teraz wyostrzyć naszą inteligencję i zastanowić się, czy my jesteśmy w stanie w tym miesiącu tak utrzymywać równowagę, tak lawirować, żeby te dwie rzeczy utrzymać ze sobą jednocześnie. Czy jednak zdecydować się na wybranie jednej opcji. To może być, drogie strzelcy, taki miesiąc rozproszenia też dla Was. Że coś będzie rozpraszać Waszą uwagę, że będziecie musieli zajmować się kilkoma sprawami naraz, tak? Dlatego ta rada też, żeby wyostrzyć wszystko i móc, być może skupić się na tym wszystkim razem w tym miesiącu. Myślę, że Będziecie chcieli też pokazać wszystkim, że Wy jesteście w stanie robić dużo spraw naraz. Ale uwaga, żeby tych spraw nie namnożyło się zbyt wiele i żeby nie stało się tak, że te sprawy będą od Was wymagać no, podejmowania takich nieustannych nowych wyzwań. Także trzeba by zdecydować się, czy podołamy, czy nam się uda kilkoma sprawami naraz rządzić, tak? Czy pilnować, czy pielęgnować, czy lepiej wybrać jedną rzecz. To może chodzić oczywiście o pracę, tak, dwie prace. To może chodzić o dalszej kolejności, o emocje i tak dalej. Dobrze, no myślę, że na razie tyle. Zobaczymy w każdym razie, jak to będzie dalej wyglądać. W każdym razie to jest Wasza energia, taka temat główny, serce tego czytania. Co u Was przechodzi do przeszłości? U Was przechodzi do przeszłości wieża, czyli świetnie. U Was już coś się zawaliło, coś pękło, coś pokryło się kurzem. Już sprawy takie dość drastyczne, tak? Macie za sobą. Być może dlatego to spowodowało, że bo wieża pozostawia pustkę, tak? Ona się zburzyła, nie ma nic. I zostajemy w takiej samotności, to może nie, ale z taką no, pustką, że nie wiem, co mam robić. No, zburzyło się całe moje życie, zburzyło się wszystko, co tam miałem, moje przekonania, moje myśli i wszelkie inne rzeczy i zostaję w tym momencie tak przysłowiowo na lodzie. I może dlatego tym tematem głównym u Was jest ta dwójka, że Wy zrobiło się tak jakby miejsce po zawaleniu tego tutaj, tej wieży, która przechodzi do przeszłości, ona to już się stało. Dla Was w Waszym życiu pojawia się miejsce na więcej rzeczy, tak? I po takim no, upadku, no powiedzmy sobie szczerze, no wieża nie przynosi takich no, pozytywnych emocjonalnie spraw, ponieważ no tutaj się wali, tak? Wali się wieża, wali się świat, wali się wszystko, ale to macie już za sobą. I dlatego robi się miejsce na tym polu, na powierzy, robi się być może miejsce na więcej rzeczy, dlatego ta dwutorowość, dlatego być może taka Taka zmiana, tak? Bo proszę zobaczyć, on płynie na fali, on idzie po fali. To jest fala zmian. Na początku jest trudno lawirować na fali. Trudno jest iść na tej przysłowiowej wodzie, stąpać na przysłowiowej wodzie, bo to jest coś takiego, jakby to było coś dla Was nowego, tak? Ale pamiętajcie, że dwójka mieczy mówi o tym, że Wy dajecie radę, Wy umiecie tak żonglować, tak utrzymać równowagę na tej prostej, nieprostej, tak, trudnej. I jeszcze do tego tutaj utrzymać te dwa denary, to jest karta, no powiedziałabym, bardzo trudna, ale trudna do wykonania, ale nie do niewykonania, tak? O, może tak to powiem. Także bardzo dobrze, że ta wieża runęła. Jeżeli wieża spada, to nie ma już nic, co było wcześniej. I teraz co robimy? Nie obawiamy się dalej iść, płynąć po falach zmian. Bo to jest zmiana dla Was. To jest koniec, to jest zmiana. I teraz co? Teraz trzeba po tym wszystkim, czego nie ma już, trzeba wyostrzyć swój rozum, wyostrzyć swoją logikę, swoją siłę mentalną, żeby podołać nowemu. Tak? A co się dzieje teraz? Teraz jest bardzo fajnie, bo macie króla kielichów. Macie być może więcej emocjonalności w sobie. Aż tak powiedziałabym, przepełnienie emocji. Być może macie koło siebie jakąś osobę bardzo emocjonalną, no nie do końca łatwą w współżyciu, ale takim no, współżyciu, że tak powiem, no wiecie, o co mi chodzi, nie o seks mi tu chodzi w każdym razie, w życiu ze sobą, tak, o współdziałaniu ze sobą, ale jest. Jest ta miłość, jest to uczucie, jest przepełnienie tym uczuciem, jest jakaś komunikacja z drugą osobą i to się dzieje teraz. Być może może być u Was tak, że po tym, co zostawiliście za sobą, być może jakiegoś, może, słuchajcie, drogie strzelce, Wy zostawiliście mężczyznę za sobą, tak? Zawalił się jakiś związek. Ale co się dzieje? No pojawia się nowy mężczyzna, tak? I może Wy jeszcze tak nie do końca, tak? Który to, jak to ma wyglądać. No ale to już mówimy o ściśle osobowych kwestiach, a ja bym się bardziej chciała skupić jednak na energiach.
Więc jeżeli macie jakieś dylematy, tak, to wy w tym miesiącu będziecie mieli odwagę zwrócić się prawdopodobnie do kogoś, kto pomaga w trudnych chwilach. Tak. To jest osoba bardzo empatyczna, to jest osoba, która umie współczuć, umie wspierać, daje poczucie bezpieczeństwa. Po tym braku poczucia bezpieczeństwa wy jesteście tacy, no tu idziecie niepewnie, kurczę, spadnę, nie spadnę, złapę te denary, czuję się trochę, no powiedzmy sobie szczerze, no idąc po wodzie, tak, po morzu i podrzucając dwa denary, no nie jest to bezpieczna i komfortowa sytuacja dla Was, tak do końca. Ale pojawi się, i to się dzieje, to się będzie działo. Pojawi się energia, pojawi się osoba, być może to Wy wyostrzycie swoją inteligencję, swoją mentalną siłę, żeby sobie pomóc, żeby sobie dać poczucie bezpieczeństwa, tak? Żeby sobie dać trochę subtelności, żeby sobie dać trochę wyciszenia, tak? Być może, żeby podzielić się z kimś miłością, tak? Może ktoś wyjdzie do Was, może faktycznie ten król denarów to jest osoba, to jest mężczyzna, który się pojawi w Waszym życiu i który da Wam właśnie takie poczucie wsparcia w trudnych dla Was chwilach. To jest karta osobowa, więc nie bójmy się powiedzieć o tym królu kielichów jako o osobie, tak? Może to będzie właśnie osoba, która Was w taki sposób będzie wspierać. Bezwarunkowo, tak? W taki sposób, no, król kielichów też jest osobą też oczywiście w tym pozytywnym aspekcie niezawodną, tak? On ochroni, on pomoże, tak? Byleby, słuchajcie, powiem jeszcze taką sprawę. Bylebyście, kochani, przez to wszystko, co się działo i taką tam, żeby jakieś nałogi się nie pojawiły. Ale myślę, że nie. Bo król kielichów często też mówi o kimś, kto zagląda do kielicha, tak? Ale to tak na marginesie, tak? W ramach ostrzeżenia, tym bardziej, że rada tutaj macie asa mieczy, miecz tutaj jest rozumem wszelkiej potędze, myślą, także myślę, że aż tak nie rozpłyniecie się w tych sprawach.
Kielichowych, w sensie alkoholowych. Wynik tego działania. Wynik działania tego pana, czy tej energii jest taki, że Wam pozwoli to zatrzymać się. Tak jak tutaj idziecie niepewnie, łapiecie coś, chwytacie, rzucacie, tak ta energia uspokoi Was i Wy będziecie mogli zatrzymać się, przemyśleć pewne rzeczy, zobaczyć swój świat albo brak przeszłego świata, tak? Bo on się zawalił, to już było, wieża poszło, nie ma. I dobrze. I ta energia króla kielichów pozwoli Wam, czy mężczyzna, tak? Pozwoli Wam zatrzymać się, zobaczyć na pewne sprawy, na swoje życie z innej perspektywy, wyostrzyć swoje, słuchajcie, swoją moc, swój rozum, inteligencję, logikę, swoją siłę mentalną, spojrzeć na świat z innej perspektywy, wejść być może w swoją podświadomość też, tak? I się zatrzymać. Ta energia, być może ten mężczyzna, pomoże Wam się zatrzymać. Ok. Wyzwanie. No bo jeszcze wyzwania nie znamy w tym miesiącu. O, ho, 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 ho. Ojej. Dlaczego to jest wyzwanie? Słuchajcie, a Wy będziecie chcieli, moi drodzy, tak, być może za szybko wejść w jakiś związek. Być może za szybko wejść w jakieś współpracę. Tu mamy dwa, tu mamy dwa. Wy tu nie wiecie, co macie wybrać, czy w ogóle wybrać, czy w ogóle to zostawić, tak? Ale to jest wyzwanie, słuchajcie. Ta dwójka kielichów nam się tutaj pojawiła jako <clears throat> negatyw. Dlatego, co ja teraz chciałabym powiedzieć. Jeżeli to jest mężczyzna, z którym nie jesteście, a on jest czuły, jest taki, czego byście może potrzebowali w tym miesiącu, to traktujcie go raczej jako, jeżeli teraz mówimy o osobie, tak, nie o energii, tylko o osobie, to traktujcie go bardziej jako terapeutę, tak, jako kogoś, kto Wam pomoże w trudnych chwilach. Pomoże Wam w wyborze, pomoże Wam w zatrzymaniu się, pomoże Wam w takim logicznym myśleniu. Ja bym nie patrzyła na to jako na sprawy związkowe, ani jako na sprawy partnerstwa takiego długoterminowego.
Tak? Bo popatrzcie, dwójka kielichów to są emocje, to są kielichy. Wyzwaniem na to jednak jest miecz. Jednak wyzwaniem na to jest logika. Jednak wyzwaniem na to jest intelekt. Czyli nie dajmy się za bardzo wciągnąć w taką energię zbyt emocjonalną. Tak? Ja wiem, że możemy być troszeczkę tacy za bardzo rozczuleni, potrzebujący drugiej osoby w takim aspekcie fizycznym, miłosnym, tak? I tu jest ten król kielichów, jakby nie było, jest, to jest mężczyzna też, energia mężczyzna. Także karty radzą, że Wam może być trudno nie zbliżyć się zbytnio emocjonalnie do kogoś w tymże miesiącu, słuchajcie. Nie ulegajcie zachciankom, nie ulegajcie kaprysom, tak? Myślcie jak ten as mieczy. Spółki jakikolwiek, no nie, są wyzwaniem, bo Wy będziecie być może też dążyć do tego, a i to będzie dla Was wyzwanie właśnie, bo Wy będziecie dążyć do tego. Ale myślę, że to jeszcze nie czas i nie pora. Ci myślę, ja to sobie mogę myśleć. Karty tutaj pokazują nam to, co nam pokazują. Dobrze, słuchajcie, odpowiedź na wyzwanie jest, na miłość macie, na uczucie macie asa, czyli rozum. Na czym się skupić w tym? Skupcie się na tym, moi drodzy, żeby, ja tu nie powiem w sensie dawania, tylko być może wcześniej wy za dużo dawaliście, za mało otrzymywaliście od kogoś. W tym miesiącu, drogie strzelce, skupcie się na tym, żeby prosić o pomoc, żeby ktoś Wam dawał pomoc. Ja tu nie mówię, bo to są monety, ja tu nie mówię już o sprawach materialnych, o pieniądzach i tak dalej. Skupcie się na tym, żeby ta energia króla kielichów, czyli tej całej, tych wszystkich rzeczy, o których powiedziałam, żebyście to wzięli do siebie, żebyście czerpali tą energię, tą moc do siebie, tak? Bo mam wrażenie, że to nie wy wyciągacie rękę, to znaczy nie tak. Mam wrażenie, że to wy wyciągacie rękę, ale nie po to, żeby dawać, tylko po to, żeby zebrać, zabrać do siebie jak najwięcej mądrych rzeczy, które pomogą wam tak jakby pozbierać się po tej wieży, tak?
Wyciągnijcie rękę, ale nie po to, żeby dawać w tym momencie, tak to widzę, ale po to, żeby dla siebie jak najwięcej, ja tu nie mówię o pieniądzach, żeby zagarniać kasę dla siebie, nie. Rady. Wyciągnijcie rękę po rady od mądrego człowieka. Dobrze, siła w tym tygodniu, w tym miesiącu. Wasza siła... Słuchajcie, siła wasza jest taka, że to jest diabeł. Ja wiem, że diabeł to nie jest dobra tutaj karta, ale to jest, siła wasza jest taka, słuchajcie, że chociażby się waliło, paliło, nie wiem co, diabliło, to wy wyjdziecie z czegokolwiek, wyjdziecie z tej dziesiątki buław, która tutaj nam się pojawiła w tle, na spodzie talii. Ja ją tutaj nie będę traktować jako jakąś główną energię, nie wiadomo jaką. To jest takie tylko na marginesie, słuchajcie. A słuchajcie, wy będziecie mieli, ja tego diabła oczywiście, bo to jest wasza siła, to jest pozytyw. Będę rozpatrywać jak najbardziej w pozytywie, dlatego wy, waszą siłą jest tak, nie poddać się żadnym nałogom. Nie pozwolicie się zamknąć w złotej klatce. Będziecie silni i tak jak postanowicie, tak zrobicie. To mam wrażenie, wasza siła. Wy nie będziecie, pozbędziecie się wszelkiej toksyczności, wszelkich nałogów, wszelkiej przemocy jakiejkolwiek, wszelkiej kontroli emocjonalnej, tak? Pozbędziecie się uzależnień szeroko pojętych, tak? Pozbędziecie się pozorów. Wy już będziecie wiedzieć, co jest prawdą, a co nie. Co jest pozorne, co jest nie. Wy będziecie wiedzieć, że ten ktoś, kto jest w tej klatce, to on jest w tej klatce, ale wy dostrzeżecie, że ta klatka jest otwarta, więc idę sobie. Tym bardziej, że rozum w tym miesiącu weźmie dla was, u was górę, tak? As mieczy, tak? Nowe pomysły, rozum, intelekt, siła, moc, tak? Będziecie działać jak ten, bo to jest rada, jak naostrzony miecz. Potrzebna wam jest. No i słuchajcie, zaczęliśmy tym i skończymy tym. I dlatego ja się zajmę tymi dwoma kartami teraz na sam koniec. 25 minut, długo mówię. Słuchajcie.
Co ja powiedziałam na początku? Potrzebna Wam jest moc, tak? Potrzebna Wam jest moc. Wytęż swój umysł. Wy będziecie działać tak mocno, jak tylko ten diabeł potrafi, tak? Czyli jakby to ująć, wy nie będziecie ani toksyczni, ani nie będziecie nikogo zamykać w klatce. Nie. To jest pozytyw. To jest na tej zasadzie, co by się nie działo, to ja dam radę, tak? Nic mnie tu po prostu nie złamie, tak? No fajne czytanie, drogie strzelce. No, bardzo fajne. Ta wieża na tym. Uważać tylko to wyzwanie, bo wy możecie chcieć, słuchajcie, drogie strzelce, jakichś takich, no może bliskości, no każdy chce, tak? Ale to jeszcze nie jest ten czas. Tym bardziej, że jeżeli niektórym z Was zakończył się związek, to jeszcze ten as, dwójka kielichów nie, bo to jest wyzwanie. Wy będziecie chcieli, ale rozum tutaj ma wziąć górę w tymże miesiącu, działać jak ten diabeł. No. Ktoś wyciągnie do Was rękę, zabierajcie wszystko, tak, dla siebie co najlepsze i zatrzymajcie się, spójrzcie na pewne sprawy z innej perspektywy. Wszystkiego dobrego, drogie strzelce, na miesiąc maj.